No cześć, cześć, witajcie. <clears throat> Tutaj Karlll. Y, I dzisiaj y, witajcie w poradniku, który został sobie zażyczony przez widza i jeśli y, no macie pomysł na jakiś poradnik lub czegoś potrzebujecie, to oczywiście ja zawsze nagram. Nawet napiszcie po prostu w komentarzu. Y, I dzisiaj było takie pytanie, jak zrobić świat, na którym grał Nolif, nowy świat Ice, y, z IceSpikes, pięćdziesiąt dni hardcore miał swój film. Więc no ja tutaj śpieszę z pomocą, jestem niczym strażak, nie? Y, Wybieramy Create New World, więc żaden problem. Nazywamy sobie świat tak, jak chcemy go widzieć. Na przykład ja sobie go nazwę IceSpikes. Na, możecie nazwać sobie go tak, jak chcecie, to może być wasz, nie wiem, yy, możecie go sobie <laughs> nazwać, jak chcecie po prostu. Teraz tak, yy, jeżeli yy, wybieramy sobie game mode, może być to survival, może być creative, może do czegoś potrzebujecie, a może to być hardcore. On Nolif grał na hardcore, więc ja też tak wybiorę. I teraz tak, żeby to był tylko IceSpikes, wybieramy More World Options i klikamy i przeklikujemy tutaj nie super flat, nie large biomes, nie amplified, single biome. Wybieramy customize i jedziemy na dół tak długo, aż zauważymy IceSpikes. Wybieramy, klikamy done i create new world. Nie wiem, jaki seed miał Nolif, więc jeżeli chcielibyście mieć taki sam seed jak on, to ja niestety nie jestem wam w stanie powiedzieć, może on poda kiedyś, to wtedy tutaj wpisujecie, jeżeli chcecie mieć dokładnie taki sam świat jak on. A tak klik i teraz po prostu nam się załaduje. Teraz musimy poczekać. No i chyba tutaj nie ma za dużo po prostu, nie. Bardzo prosta funkcja, a się przydaje, nie? Taką, taką mapę stworzyć. Na daily, czy w ogóle to daily jest? Podobnie już wy, widzi, wy, wy widzicie, nie? Gdzie mi się to generuje. Czasami mam tak, że świat mi się generuje po prostu kilkanaście minut. Mój komputer jest mocarzem. Dobra. Ja teraz muszę coś pogadać, bo w sumie nie będę wrzucał minutowego poradnika, bo nikt mi nie uwierzy, że on w ogóle działa, jest na temat. Tak naprawdę to prościutkie jest, nie? Czekamy, aż nam się ta ramka wypełni, tutaj te piksele po prostu minecraftowskie. Dobra, sto procent teraz czekamy, nie? Jest tego filmu. No. Mamy sobie świat, żeby po prostu grać, nie? Jeszcze, jeszcze włączę kreatywa. Tutaj tego nie oszukuję i po prostu mi się z IceSpikes. Możecie sobie poglądać, nie? Nie chcę mi się dwuminutowego filmu. Lawę tu mamy, nie? Strasznie proste to jest. Jakby coś tam na jeden siedemnaście, ale tak naprawdę działa to na każdej wersji chyba. No, oprócz tych starszych funkcji. Dobra. To by było na tyle. Chociaż w sumie jeszcze możemy poszukać drzewa, na które jest zero przecinek jeden procent szans. <laughs> Przedłużmy ten film.
Dobra, jestem super sztuczny, wiem o tym. No to by było na tyle. Jak widzicie, ten, ten biom jest bardzo ciężko w ogóle tu cokolwiek zrobić, więc... O, ale fajne wieże, dobra, podoba mi się. Więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten króciutki poradnik wam się podobał, który nie jest jednak shortem, nie nazwę go short, bo to w sumie nie pasuje. Więc no, ja się z wami żegnam, macham głową, to żeby jeszcze przedłużyć ten film, bo trzy minuty będziecie mieć, jejku. Kto mi w to uwierzy, dobra. No i to, y, papa!